Game mode hard? No nie!
Wczoraj było za łatwo. Za łatwo było wczoraj.
No ale kurwa będę krzyczeć.
To będziemy krzyczeć razem.
No to będzie dobra. Dobra. To ja się boję, że ja znowu wszystkie życia na początku stracę.
To nie strać.
Dobra, to nie stracę.
Ej, gdzie ty idziesz?
No co?
Tu. Tu. Na lewo. Co ty robisz?
O kurwa! To tu stoi.
Gdzie ty to widzisz, kuźwa? Znowu się rozdzielimy. <gasps> Na mnie, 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 na mnie.
A to nie, to ja Smilera <laughs> miałem.
A, mamy dwa życia ogólnie. Dobra, stary, nie, próbujmy się rozdzielać może, co?
Dobra. Cały czas za tobą, nie? To nie
Kuźwa, ale mnie patrz, jak mnie strollowało.
Tylko nie sprintuj, gościu, nie sprintuj. Musimy znaleźć ścianę po prostu i jej się trzymać.
Siemaneczko, ziomeczki, jesteśmy. Smiler. Opisz swoje wrażenia na kamery.
<laughs> Zesrałem się, chłopaki.
Nie wiem, ale jakoś tak jakbyś był twoje pięć minut, stary.
A w moje pięć minut ogólnie to witam was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Mikmiszon i jestem w tych, kurwa, w backroomsach.
Nie podoba mi się, że jeszcze ani raz go nie widzieliśmy.
Jestem tak poskładany przez tę grę, że to jest chuj.
Znaczy, według mnie to jest najstraszniejszy level ogólnie.
No tak.
Stary, to wszystko nagrywam, będzie, będzie dla moje, będzie, będzie dla potomnych.
Zapewniam cię, że ktokolwiek znajdzie tą kamerę na niższych poziomach, już przeszedł przez te poprzednie.
Well, maybe, uh...
Na! Czyń honory.
Hello? Yeah, dobra.
O chuj.
Easy, nawet go nie spotkaliśmy.
No tak, uciekliśmy do ściany.
Oh, what the... Lecimy, nagrywamy to, stare.
Nie podoba mi się, że tam <laughs> nic przed nami nie ma.
Baseny. Yes. E, idzie, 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 idzie.
Gdzie jest?
Tam. Tam był. Idzie. Idzie, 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 idzie.
Kurwa mać! Kurwa, kurwa, kurwa! Ja, ja uciekłem w drugą stronę.
Dobrze, dobrze, dobrze. Mam kolejny.
Chyba mnie zostawił.
Nice.
Widzę go tam, czai się w ciemnościach.
Strasznie mi się nie podoba, że nie, nie mam pojęcia, gdzie jest.
Kurwa mać.
Dobra, widzę kolejny. Jezus Maria, dziwko! Smiler pierdolony.
Kurwa, mnie w brzuchu zabolało.
Popo?
Słucham.
Kurwa mać! Czemu ja?
Dwa, cztery.
Czemu ja?
Dobrze, <laughs> złapię go. O, kura.
Nie.
O, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu.
Kurwa.
Na mnie idzie. Przechuj.
O, widzę. <laughs> Jak cię goni.
Ty, na całym kuźwa początku jest.
Aha. Usłyszałem.
Jeszcze?
Nie, już, koniec.
Jest? <gasps> Gonimy.
Czekać na ciebie przy wyjściu?
Śmieć. Tak.
O, chuj. O. <laughs>
I co tutaj było? Bo nie pamiętam.
Biegniemy. To jest najgorsze.
A, to jest teraz ten chilluwa piętro.
O, kibel. Nareszcie coś użytecznego w tych backroomsach. Oj, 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 czekaj, muszę to nagrać na kamerę.
Dobra, nagrywam to dla Freeza. Siemanko ziomeczki, dzisiaj jesteśmy w opuszczonych backroomsach, tak jest, zaraz będziemy przechodzić do levela, gdzie staniemy bardzo sobie w pierdol. Tu jest mój kolega, podróżnik, z którym tu przez przypadek wpadliśmy. Siemano.
Witam, e, mam traumę.
Matko boska, ziomeczki, nie wiem co tu się stanie, możemy tutaj zginąć, ja pierdzielę, który prawdziwe, Dawid Czech. Proszę państwa, Paweł będzie skakał.
Się kameruje.
Tu jest, kurwa, proszę państwa,
O chuj!